Spacer po Burano, wydawnictwo Nasza Księgarnia. Aby zacząć opowiadać o tym, co znajduje się tutaj u nas na stole i jak przebiega przykładowa rozgrywka, warto wspomnieć o tym, że wyspa Burano, leżąca na Lagunie Weneckiej, słynie z kolorowych kamienic ciągnących się wzdłuż kanałów. I zadaniem graczy będzie budowanie właśnie kamienic, ale zgodnie z obowiązującą tam zasadą, mianowicie zbudowana kamienica powinna być jednego koloru i nie powinny dwie takiego samego koloru sąsiadować ze sobą. To jest zasada, której należy się trzymać. I teraz gra będzie przebiegała w kolejności od gracza rozpoczynającego, czyli gracza, który posiada znacznik kota. Rozpoczynamy grę posiadając u siebie 4 monety oraz 4 znaczniki pozwolenia na budowę. Gdyby się zdarzyło tak, że jednak gracz stwierdzi, że nie chce, nie może wykończyć kamienicy jednego koloru i chce złamać tą zasadę, albo właśnie budowania obok siebie kamienicy, może wydać ze swoich zasobów takie pozwolenie na budowę. Ono jest warte każde 3 punkty. Pozbywając się 3 punktów na koniec gry, no, zyskujemy zgodę na to, by złamać obowiązującą zasadę, że każda kamienica ma być w jednym kolorze bądź nie sąsiadować ze sobą. Co więcej, każdy zaczyna z dwiema kartami, one są dwustronne, są to karty rusztowania. One nam pozwalają budować, bo jest to karta, która musi być na dole, karta środka i nad nią możemy tutaj umieścić kartę dachu. Oczywiście mogę sobie tą kartę zamienić również na kartę dołu i wtedy mogę w tych miejscach układać środkową część mojej kamienicy. O tym za chwileczkę, bo z tym będzie się wiązał tak naprawdę ruch gracza i karty, które znajdują się tutaj. Gdyż tutaj znajdują się karty dobierania, tu są 3 stosy kamienic, z których będziemy wykładali nowe karty i obszar gracza, który znajduje się bezpośrednio przed nim, w którym będzie układał swoje kamienice i trzyma zasoby, o których wspominałam już wcześniej. Oprócz tego znajduje się u nas ułożone tutaj karty turystów, a tutaj karty mieszkańców. Te 3 karty, mianowicie sklepikarza, kwiaciarenki i ogrodnika, są zalecane w wariancie rozszerzonym, więc można je na początku pominąć i grać tylko z tymi. To są karty mieszkańców.
Zarówno karty turystów, jak i mieszkańców punktują nam i jeżeli jakiś gracz w swoim ruchu skończy daną kamienicę, a kamienica jest skończona wtedy, kiedy ma trzy elementy, mianowicie ma parter, środek i dach ułożony, wtedy wybiera sobie jedną z dostępnych tutaj kart właśnie tych mieszkańców czy turystów i kładzie przy swojej kamienicy. I to oznacza, że z tego będzie czerpał punkty. Warto zwrócić uwagę na to, że punkty turystów same w sobie mają już 2 punkty zwycięstwa na koniec, a oprócz tego mówią nam o tym, co w danej konkretnie ukończonej w tym momencie kamienicy nam punktuje. To mogą być za każdy zielony kwiatek, czy kolorowy kwiatek, czy za każdego kota dostajemy punkty, czy tutaj zarówno za kota, tam latarnie, kominy i wszystko, co jest tak naprawdę tutaj opisane. Karty mieszkańców również mówią nam, za co punktujemy. Tutaj są zaznaczone obszary, tak, bo na przykład burmistrz za mieszkańców, których będziemy na koniec mieli ułożony we wszystkich swoich kamienicach w tej dolnej części, bo tam widać właśnie spacerujących mieszkańców. Szczegółowe zasady tego, co się kryje za każdą kartą, są opisane na końcu w instrukcji. Jest to dosyć szczegółowo opisane, w związku z tym nie będziemy teraz dokładnie mówili i rozważali tej sytuacji, gdyż jest to wygodne do opowiedzenia już na sam koniec, jak zakończymy i mamy ułożone swoje kamienice. Tura gracza polega na tym, że najpierw oczywiście pierwszy gracz musi dobrać jedną, dwie lub trzy karty z dowolnej jednej kolumny. Co ważne, nie wolno mieszać, tylko jak się decyduje, to albo z tej, albo z tej, albo z tej, albo z tej kolumny biorę karty. Druga część jego ruchu polega na tym, że karty, które do siebie wziął, może wyłożyć przed siebie, budując swoją kamienicę. Oczywiście trzeba opłacić odpowiednio koszt wybudowania i podjął odpowiednią decyzję i wtedy ruch wykonuje kolejny gracz. Co istotne, tutaj macie przedstawioną rozgrywkę dla trzech zawodników, dla trzech graczy. Różnica między tym, czy gracie w dwóch, czy w czterech, czy właśnie w trzech graczy, czy chociażby wariant jednoosobowy, który też jest tutaj dopuszczalny, polega na tym, że różni się to liczbą kolumn, które tutaj mamy wyłożone, liczbą kart na przykład naszych mieszkańców, którą musimy zweryfikować. W tym momencie tutaj mamy po dwie karty turystów przy rozgrywce trzyosobowej i cztery kolumny.
Oraz jeszcze jedna różnica w rozgrywce dwuosobowej. Stosy tych kart będziemy za każdym razem to, co zostało, będziemy odrzucali. Tutaj nie ma tego odrzucania, jest tylko tak naprawdę przesuwanie, to za chwileczkę Wam wyjaśnię. No to przechodząc do tury gracza. Jest ruch gracza, który posiada kota i decyduje się, z której kolumny chce wziąć i ile kart. Ja w tym momencie decydowałabym się, żeby wziąć do siebie te dwie karty, ponieważ, tak jak mówiłam, nie mogę rozbijać kolumny, decydowałabym się wziąć dwie karty. Na czym polega różnica, czy biorę dwie, czy biorę jedną, czy biorę trzy? Jeżeli biorę do siebie te dwie karty, do siebie na rękę, to w tym momencie z zasobów ogólnych, z banku, biorę do siebie tyle monet, ile kart zostało tutaj przeze mnie niewziętych na rękę. Czyli w tym wypadku do mnie powędrowałaby jedna monetka. Jest to sposób na zarabianie, a pieniądze w tej grze są potrzebne, żeby móc budować kamienicę. Natomiast gdybym zdecydowała się wziąć na przykład jedną kartę, tak, do siebie na rękę, no to w tym momencie zostały dwie karty, no to dostałabym do siebie, do zasobów aż dwie monety. Natomiast aż kusi tutaj pobranie tych dwóch pomarańczowych, ponieważ utworzą mi ładnie jedną kamienicę, więc decyduję się wziąć na rękę. Teraz druga część mojego ruchu, mianowicie decyduję, czy chcę zagrać którąś z kart. Limit w trakcie gry posiadanych kart tutaj na ręku to są 3 karty. Jeżeli przekraczamy tą liczbę kart, to musimy odrzucić na koniec. I 6 monet to jest maksymalna liczba, jaką mogę mieć u siebie, więc też nie opłaca się tracić gotówki poprzez odrzucanie, warto zainwestować w kamienicę. I teraz w takim razie ja pobrałam dwie karty i decyduję się obie wybudować. I za pierwszą wybudowaną w ten sposób płacę jedną monetę. Ale za każdą następną, którą wybuduję, płacę dwie monety. Czyli w tym wypadku, budując te dwie karty, muszę od siebie wydać aż trzy karty, trzy monety. I kończę swój ruch. Teraz tura drugiego gracza. Tutaj nic się nie zmienia. Troszeczkę jego wybór jest uboższy. On może się zdecydować wziąć na przykład jedną kartę, tą czerwoną, do siebie. Kładzie ją sobie u siebie w zasobach. Nie wziął dwóch, więc bierze dwie monety do swoich zasobów. I decyduje się wybudować Ale żeby ją wybudować, to on musi posłużyć się swoim rusztowaniem, żeby z niego stworzyć o taki układ. Tak, ponieważ dach nie może wisieć w powietrzu. W związku z tym on się zdecydował wybudować dach i odrzuca jedną monetę. Gracz trzeci przystępuje do gry. On decyduje się na wybranie tej żółtej karty, bierze ją sobie na rękę, przez co również decyduje się wybudować, mimo tak, buduje tutaj sobie jako dół, płaci jeden, ale oczywiście, ponieważ nie wziął dwóch, to powinien sobie wcześniej dwie monetki pobrać do banku. Dzięki czemu pozostali gracze są bardziej bogatsi niż ja, bo zostałam z jedną monetą. Teraz skończyła się tura, porządkujemy. Porządkujemy, czyli przesuwamy wszystkie kamienice tak do skraju i uzupełniamy te puste powstałe w ten sposób luki. Tą przesuwamy tutaj, a tutaj wykładamy dwie. I to jest ten moment, kiedy w wersji dla dwóch osób te skrajne, które tutaj zostały, będziemy w ogóle odrzucali z gry. Przy trzech czy czterech graczach tylko uzupełniamy te miejsca. No i teraz kociak wędruje do drugiego gracza i drugi gracz zaczyna wybieranie, budowanie swoich kamienic. Gra kończy się na dwa możliwe sposoby. Albo jeżeli wyczerpie się jeden ze stosów tutaj dobierania i nie możemy już dokładać, albo drugi wariant, jeden z graczy wybuduje 5 kompletnych kamienic. W związku z tym musimy też obserwować. Zwróćcie uwagę podczas swojej rozgrywki, że w tej grze są też punkty ujemne, które dostajemy za takie właśnie zamknięte okna. A wszystko inne jest w naszych kartach mieszkańców i turystów, co nam przynosi punkty.